Dwudziestego szóstego czerwca, zakończenie roku. Trochę chwili presji, bo ponad roku. Żegnam ósmą klasę i lecę z tematem. Nawijamy dalej, pokazać im klasę. Liczą oni razem dziesięć osób, dwie dziewczyny i ośmiu chłopców. Fajna paczka jest ich, ale czas już leci, czeka chwilka na nas, każdą chwilę łapać. Granie w piłkę, wygrywanie, a dla dziewczyn śpiewanie. Dla każdego coś się znajdzie, bo z klasą zawsze racji. Rozmawianie i gadanie w chowanego też fajnie. Lekcje online, egzaminy i jak byłem radę. Oni silni, oni dzielni poradzili sobie z tym tematem. Oni silni, oni dzielni poradzili sobie z tym tematem.
Temat, temat.
Jeden rozdział się kończy, drugi zaczyna. Je, je, je. Nie tylko szkoła nas przy sobie trzyma. Nie, nie, nie. Dzięki wielkie za te wspomnienia. Je, je, je. Kończy się ósma klasa, ale nie rozpada się przyjaźń. Nie, nie, nie.
Moi drodzy przyjaciele, z wami wspomnień mamy wiele i zawody, i turnieje, teledyski wiele. To niezapomniana chwila, a to dlatego, że tworzymy rodzinę.
Wycieczki nad morze i na Mazury. Fajnie było, nie da się ukryć. Może jeszcze to powtórzymy. Będzie fajnie, my to ci mówimy. Trudno jest nam się rozstać, ale taki mamy klimat, że po ósmej klasie przychodzi ta smutna chwila. Trzymamy kciuki za naszą szkolę szczelnie.
Dziękujemy za wspomnienia i życzymy powodzenia. Dziękujemy za wspomnienia i życzymy powodzenia. Dziękujemy za wspomnienia i życzymy powodzenia. Jeden raz się kończy, drugi zaczyna.
Je, je, je. Nie tylko szkoła nas przy sobie trzyma.
Nie, nie, nie.
Dzięki wielkie za te wspomnienia.
Je, je, je.
Kończy się ósma klasa, ale nie rozpada się przyjaźń.
Nie, nie, nie.
Jeden rozdział się kończy, drugi zaczyna.
Je, je, je.
Nie tylko szkoła nas przy sobie trzyma.
Nie, nie, nie.
Dzięki wielkie za te wspomnienia.
Je, je, je.
Kończy się ósma klasa, ale nie rozpada się przyjaźń.
Nie, nie, nie.